Witajcie, kochani. Dobry wieczór dla tych, którzy słuchają mnie z wieczora i dzień dobry dla tych, którzy słuchają mnie za dnia. Serdecznie witam Was w Zatoce Szczerych Myśli. Dziś znów będziemy szukać magii w codzienności. Jeszcze w grudniu planowałam zaprosić Was na herbatkę i porozmawiać o trudnych emocjach. Jakoś tak nie po drodze było mi z nagrywaniem. Ale dziś, kiedy dostałam kubek od córki, ten oto, pomyślałam, że to znak. Znak, by zaparzyć herbatę i spotkać się z Wami. Dziś przeczytam Wam krótką historię, naszpikowaną emocjami. Tekst łatwy nie jest, ale jak wszystkie historie, które tu poruszamy, niesie morał. Z pewnością jest wśród Was ktoś, kto powinien to usłyszeć. A teraz zasiądźcie wygodnie, wyciszcie myśli i posłuchajcie. Zaczynamy. Trafiłam na Pani kanał przypadkiem. A może nie przypadkiem. Powiedziała Pani, że każdy może do Pani pisać. No to piszę. Lubię, jak Pani mówi. Może jak od Pani to usłyszę, to tak jakby z jakiejś książki albo z jakiegoś filmu było. Serce, rozum i oczy mnie zawiodły. Moja siostra robiła parapetówkę. O, skromna uroczystość tylko dla najbliższej rodziny. Wraz z mężem wyremontowali domek po dziadkach. Uwili sobie pierwsze gniazdko. Zośka za dwa miesiące miała rodzić. To ich pierwsze dziecko. Uwielbiam na nich patrzeć, to znaczy na Zośkę i Marcina, jej męża. Krąży między nimi tyle ciepła, szacunku. Bardzo się cieszę, że moja młodsza siostra jest tak mądra i tak dobrze wybrała, bo ja nie potrafiłam. Wojtek, mój mąż, ucieszony jak dziecko, pomachał mi przed nosem butelką koniaku. Zawieziemy im na to mieszkanie nowe, żeby mieli nas czym poczęstować. Wojtek, przecież wiesz, że Zosieńka w ciąży, a Marcin nietrunkowy. Tym lepiej, więcej będzie dla mnie. Machnęłam ręką i odpuściłam. Tak cieszyłam się tym spotkaniem, że nie chciałam się kłócić. Dla Wojtka każda okazja była dobra, żeby się napić. Święta, urodziny, imieniny, odwiedziny, przegrany mecz, wygrany mecz.
Wojtek pracował na budowie, a tam kumpli do napitku nie trzeba długo szukać. Okazje zdarzały się każdego dnia. Wieczorami albo pił z kumplami, albo leczył kaca i szperał mi po szafkach w poszukiwaniu czegoś na klina. Dom i wszystko w domu od zawsze było na mojej głowie. Czasami czułam się jak jego matka, a nie żona. Kiedyś nawet próbowałam o tym z nim rozmawiać, ale kończyło się awanturami. Raz nawet zamachnął się na mnie butelką, no a nie uderzył. Odpuściłam więc. Obowiązki, temat obowiązków domowych zamilkł, a tym bardziej temat picia. Nie wyciągałam tego już nigdy. Wojtek ma ciśnienie, nie chciałam, żeby się denerwował. Jakby zawału dostał, zostałabym sama. Nie mamy dzieci. Wojtek nigdy nie chciał iść do lekarza, więc nie wiem tak do końca, czy kiedykolwiek mogliśmy je mieć. Wojtek braku dzieci nigdy mi nie wypominał, ale ja tam swoje wiem. Żal na pewno miał. Marcin do kolacji polał wina. Markowałam, że pije. Wojtek dwa kieliszki wychylił. Przy stole siedzieli teściowie, brat Marcina z żoną. Podzielili się cudowną nowiną. Wczesnym latem rodzina im się powiększy. Zośka uścisnęła moją dłoń pod stołem, jakby miało mi to otuchy dodać. Łzy, które popłynęły po moich policzkach, wszyscy zgromadzeni uznali za łzy wzruszenia. Tylko ja wiem, jak gorzki miały smak. Wieczór dobiegł końca. Kiedy doszliśmy do samochodu, podeszłam od drzwi, do drzwi od strony kierowcy. Wojtek chwycił mnie za łokieć. A ty gdzie, kobieto? Chcesz nas zabić? Widzisz, jaka pogoda? A z ciebie przecież żaden kierowca. Wojtek, ale ty piłeś. Piłeś, piłeś, piłeś. Te dwie szklaneczki sikacza nazywasz piciem? Nie gadaj głupot, tylko wsiadaj, bo cała mokra będziesz i tapicerkę zamoczysz. Nie chciałam się z nim kłócić. Duży z niego chłop, sporo jadł. To wino na pewno wyparowało. Wsiedliśmy. Wojtek zdjął kurtkę, zawsze tak robi na każdą dłuższą trasę. Włączył głośno radio. Odetchnęłam. Serce pękało mi z nadmiaru emocji. Jemu też na pewno łatwo nie było. Zośka w ciąży, Kinga w ciąży, a my, a my nawet chomika nie mamy. Nagle Wojtek przyhamował. Zupełnie nie wiem dlaczego, bo droga pusta. Deszcz leje, ponuro, każdy siedzi w domu. Z zamyślenia wybiła mnie butelka koniaku, którą Wojtek miał na nowe mieszkanie podarować. Wyturlała się z kurtki, kiedy zahamował. Była prawie pusta.
Przeraziłam się. Wojtek, stań. Ja poprowadzę. Przecież ty jesteś kompletnie pijany. Nie będziesz mi rozkazywała, warknął na mnie, szarpnął kierownicą. Nagle świat zaczął mi wirować. Zgrzyt blachy, okropny ból brzucha. Cisza. Otworzyłam oczy. Zdaje się, że samochód leży na dachu. Wojtka obok mnie nie ma. Drzwi od jego strony wyłamane. Boże jedyny, wypadł gdzieś. Wojtek, Wojtek, krzyczałam, ale nie odpowiadał. A jeśli Wojtek nie żyje? Zostanę sama. To ja go zabiłam. Nie trzeba było go denerwować. Żeby tylko żył. Chciałam wysiąść, żeby go odszukać. Na pewno pomocy potrzebuje. Kiedy chciałam się przesunąć, okropny ból przeszył mnie w połowie. Chyba zemdlałam. Ocknęłam się, kiedy jakiś mężczyzna okrywał mnie cukierkową folią. Tak Zośka ją nazywała. Mieliśmy też taką w apteczce. Wojtek, mój mąż, Wojtek, co z moim mężem? Jechał z panią? Nikogo tu nie ma. Na pewno, na pewno gdzieś tu jest. Poszukajcie go. On nie może umrzeć. Przecież musi to być niedaleko. Przecież was wezwał. Nie, proszę pani. Wezwała nas ta kobieta. Przejeżdżała tędy i samochód w rowie zobaczyła. Zostawcie mnie, szukajcie Wojtka. On nie może umrzeć. Obudziłam się w szpitalu. Obok łóżka siedziała Zosieńka. Wyglądała marnie. Płakałaś? Wojtek, co z Wojtkiem? Co z nim? Żyje, prawda? Mocno go poturbowało? Zośka zaniosła się płaczem. W tym momencie świat się dla mnie zatrzymał. Podszedł do niej Marcin, przytulił, uspokajał. Wojtek żyje. Znaleźli go. Spędził noc w izbie wytrzeźwień. Jak to, nie zabrali go do szpitala? Przecież powinni udzielić mu pomocy. Nie musieli. Jemu nic się nie stało. Nie myśl teraz o nim, zawalcz o siebie. Wypoczywaj, a jak staniesz na nogi, załóż sprawę o rozwód. Zosieńko, no co ty, przecież to mój mąż. Marcin szepnął coś Zośce do ucha. Zośka nachyliła się nade mną, a łatwe to nie było, bo już brzuszek miała gigantyczny. Ucałowała mnie w czoło. Odpoczywaj. Pojedziemy do domu, ja też odpocząć potrzebuję. Przyjedziemy jutro. Zapadła cisza. Chyba zasnęłam. Otworzyłam oczy. Wojtek spacerował nerwowo po sali. Jak się czujesz? Lekarze mówią, że cię teraz nic nie boli, bo te wszystkie kroplówki to żeby cię nie bolało. Za kilka dni się okaże, czy chodzić będziesz. No ale ty przecież twarda jesteś, więc nic ci się nie mogło stać. Wojtek, jak ja się o ciebie martwiłam, myślałam, że cię zabiłam, ale odnaleźli cię. Ta, zadzwonili do mnie z twojego telefonu. Torebkę w rękach ściskałaś.
Oskarżył mnie o spowodowanie wypadku. No ale poszkodowana jesteś tylko ty, no i samochód do kasacji. Jako moja żona nie musisz zeznawać. Miałam mętlik w głowie. Wojtek, skoro miałeś przy sobie telefon, sprawny, nic ci się nie stało, to dlaczego nie wezwałeś pomocy? Że coś? To oszalała? Przecież ja piłem. No wiesz, na trzeźwo to bym cię nigdy nie zostawił. No sam bym cię z tego samochodu zabrał. No ale ja piłem. Jestem bardzo zmęczona. Idź do domu. Złościsz się? Przecież żyjesz, nic ci się nie stało. A kilka dni na pewno powiedzą ci, że możesz chodzić. To ja mam problemy na policji. I w ogóle, przecież musisz mi pomóc. Do cholery, przecież jesteś moją żoną. Dotarło do mnie. Trwałam przy nim dwadzieścia sześć lat. Wojtek miał żonę, ale ja tak naprawdę męża nigdy nie miałam. Przez całe nasze małżeństwo moim obowiązkiem było troszczyć się o niego. Niechbym spróbowała koszuli nie wyprasować albo mięsa na obiad nie było. A on uciekł. Dla przypadkowej osoby moje życie miało większą wartość niż dla mojego męża. Czy mogło coś bardziej mnie zaboleć? Stasia. I to już koniec, kochani. Wiecie, pisanie pamiętnika to jedna z form terapii rozprawienia się z trudnymi emocjami. Tłumienie emocji w sobie albo wyładowywanie ich na innych absolutnie nie ulży wam na duszy, a co gorsza, frustrację może pogłębić. Dlatego zachęcam was, abyście wszystko to, co was gniecie, spróbowali przelać na papier. Oddać całą złość, smutek i niemoc. Jednym pomaga też zniszczenie tych zapisków. Inni chowają do szuflady. Kochani, najważniejsze, byście nie trzymali i nie kisili tego w sobie. Wasze życie, wasz wybór. A do kontaktu pozostawiam Wam adres e-mail tuż pod filmem. Tymczasem, kochani, zostawiam Was z Waszymi przemyśleniami. Pa! Do następnego razu.